Olsztyński M P E C podpisał umowę na modernizację ciepłowni Kortowo. Zadanie zrealizuje w ciągu dwudziestu czterech miesięcy Grupa Azoty Polskie Konsorcjum Chemiczne Spółka z o o. Wartość prac wynosi blisko pięćdziesiąt pięć milionów złotych netto. M P E C właśnie zakończył budowę nowej ciepłowni opalanej biomasą Kortowo Bio. Teraz nadszedł czas na modernizację ciepłowni węglowej.
Jest to bardzo ważny projekt, do którego się przygotowywaliśmy już od wielu lat, a jest on związany z koniecznością dostosowania naszej ciepłowni węglowej do bardzo zaostrzonych wymogów środowiskowych, które wynikają z dyrektywy dotyczącej dużych źródeł spalania.
M P E C modernizuje ciepłownię węglową między innymi dlatego, że od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będą obowiązywały zaostrzone wymagania dotyczące emisji z tak zwanej dyrektywy I E D Unii Europejskiej. Po zakończeniu modernizacji, to jest od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, emisja dwutlenku siarki w ciągu roku zmniejszy się o czterdzieści procent, tlenków azotu o trzydzieści pięć procent, a pyłów o średnicy od dwóch i pół do dziesięciu mikrometra o pięćdziesiąt procent. Jednym słowem, na tej modernizacji skorzystają mieszkańcy Olsztyna.
Ta redukcja emisji, która jest wymuszona przez dyrektywę unijną, no jest drastyczna. Także rzeczywiście można powiedzieć, że definitywnie wyeliminujemy zanieczyszczenia emitowane przez tą ciepłownię.
Projekt będzie finansowany w formie pożyczki ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w ramach programu Ekomulator.
Fundusz finansuje siedemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowanych. Na pozostałą część planujemy pozyskać kredyt komercyjny. Rozmawiamy z kilkoma, z kilkoma bankami w tej sprawie.
Spółka M P E C przechodzi prawdziwą rewolucję ekologiczną, a co za tym idzie technologiczną. W związku z modernizacją w najbliższym czasie z krajobrazu Olsztyna zniknie studwudziestometrowy komin, zbudowany blisko czterdzieści lat temu przy ciepłowni na Słonecznym Stoku. Na jego miejscu zostanie wzniesiony nowy, niższy komin, który będzie wyposażony w nowoczesny system monitoringu emisji. Przypomnijmy, M P E C przewiduje także modernizację jednego z pięciu kotłów wodnych W R dwadzieścia pięć. Podsumowując, po zakończeniu całej inwestycji powietrze nad miastem będzie jeszcze lepiej chronione.